Dzień dobry, witam szanownych Państwa. Króciutko o projekcie, który od dłuższego czasu miałem zrealizować, a który wreszcie ruszył. Mowa o projekcie stepan bandera kropka com. Jest to strona internetowa i działania medialne wokół tej strony internetowej. Strona wystartowała wczoraj, miała wystartować rok temu, ale ze względu na działania wojenne na Ukrainie przeniosłem ten termin i no i tak naprawdę po, po tym, jak Ukraina zachowała się na osiemdziesiątą rocznicę Krwawej Niedzieli, uważam, że ten projekt jest jeszcze bardziej istotny. Po to, żeby ci ludzie, mieszka- Ukraińcy zrozumieli, dlaczego ekshumacje są tak ważne, ekshumacje Polaków, którzy zostali tam bestialsko zamordowani podczas ludobójstwa, i dlaczego, dlaczego stawianie pomników ludziom, którzy są ludobójcami, jest czymś całkowicie nie na miejscu. A zatem strona wystartowała i na stronie znajdziecie opisy postaci, które właśnie na Ukrainie są uważane za bohaterów, za autorytety i którym rzeczywiście stawia się pomniki. Ich imionami nazywa się drogi, szkoły, place i które zostały opisane na właśnie na stronie stepan bandera kropka com przez autora pana Marka Koprowskiego. Pan Marek Koprowski jest autorem kilkunastu książek o tematyce właśnie w, w ludobójstwa na Wołyniu, ale również o tematyce innej historycznej, o żołnierzach wyklętych, czy, czy, czy między innymi o tematyce ogólnokresowej. Te teksty zleciliśmy no, profesjonal, profesjonalnemu tłumaczowi przetłumaczenie ich na język ukraiński. Te teksty od wczoraj są już na stronie internetowej, ale sama strona internetowa, jak się pewnie Państwo domyślacie, niewiele by dała, no bo, no bo jak Ukraińcy mieliby na nią dotrzeć? Raczej, raczej nikt dobrowolnie by, by tam nie wszedł. E, szczególnie, że jest to nowa strona. E, najważniejsze działania dotyczą reklam. No, jeśli ktoś z Państwa e, orientuje się, w jakiej tematyce działam w mediach społecznościowych, jakie profile obsługuję, no to zapewne domyśla się, że tę tematykę reklam na, w mediach społecznościowych, czy to jest AdSense, czy to jest, czy to jest Facebook, czy to jest teraz Twitter, bo te też wystartowały reklamy, no to raczej, raczej znam. Targetujemy reklamy na osoby, które mieszkają w Polsce i posługują się językiem ukraińskim. No może to być z dwa miliony ludzi, może więcej, może trochę mniej. Bardzo wiele osób z Ukrainy, które, które tutaj przyjechało, no posługuje się językiem rosyjskim.
My konkretu- konkretyzujemy przekaz właśnie na osoby posługujące się językiem ukraińskim. No, dla przykładu osoby, które w zeszłym roku przyjęliśmy jako uchodźców do nas do domu, łącznie pięć osób, no to oni pochodzili z Łysyczańska i, i kompletnie no, nie znali języka ukraińskiego, ale jednocześnie no, to były po prostu kobiety, które, które, które no rzeczywiście tam jest linia frontu w tej chwili, które, które, które o Banderze nie wiedziały kompletnie nic. I właśnie w stosunku do takich osób, do nich kierowana, kierowana jest ta wiedza. No bo jeśli ktoś im mówi o, szczególnie ci ludzie ze wschodniej Ukrainy, jeśli ktoś im mówi o Banderze, o zbrodniach, no to oni nie wiedzą, o co chodzi. No na Ukrainie ta wiedza to jest, no nie ma takiej, nie ma tej wiedzy przede wszystkim. Jeśli nawet teraz przeglądałem, publikując te informacje na stronie internetowej, przeglądałem Wikipedię ukraińską, tłumacząc ją sobie na translatorze Google'a, no to tam niestety ci ludzie nie dowiedzą się kompletnie nic o, o zbrodniach ich bohaterów, o ludziach, którzy, których, których no niestety też władze, szczególnie władze niektóre samorządowe, stawiają jako, jako, jako taki, takie wzory do naśladowania. I skoro nie mogą się dowiedzieć na Wikipedii, nie mają zajęć w szkole dotyczących tego, kim ci ludzie byli, no to no, wiele z tych osób rzeczywiście nie ma zielonego pojęcia o tym, że Ukraińcy masowo mordowali Polaków. I nie mówię tu tylko o Wołyniu, ale również o tych poprzednich mordach, bo Wołyń, no to to przecież nie było pierwsze masowe ludobójstwo Polaków, dlatego że byli Polakami przez, przez tę ludność tam zamieszkałą. Ale tak, to, to już dygresja, nie tylko na, nie tylko na Ukrainie to tak wygląda. Niestety, jak zajrzy się w podręczniki niemieckie, no to mamy bardzo wiele informacji o tym, że Niemcy masowo mordowali Żydów, homoseksualistów, Romów, ale o Polakach za wiele tam nie przeczytamy i Niemcy za wiele o, o tym, że Niemcy mordowali Polaków, nie usłyszą. Stąd jest całkowite wypaczanie historii, stąd nie ma nawet w Berlinie pomnika poświęconego Polakom, którzy zginęli, którzy zostali zamordowani przez Niemców. Zresztą Niemcy do dzisiaj nie przywrócili mniejszości polskiej statusu, e, statusu mniejszości. E, Do dzisiaj nie zwrócili zrabowanego majątku Związk- Związkowi Polaków w Niemczech. Do dzisiaj tak naprawdę masa dzieł sztuki zrabowanych w Polsce wisi po prostu w niemieckich domach, więc Niemcy w żadnym wypadku nie rozliczyli się z tych zbrodni. Niemcy robią wszystko, żeby te zbrodnie, żeby z tych zbrodni się wybielić, bardzo często też obarczając za nie Polaków. Jeśli chodzi o promocję, to co przed chwilą mówiłem, tej strony Stepan Bandera i treści przede wszystkim z tej strony na Facebooku, to już informuję, że pierwszego tylko dnia odświeżę, czy już przekroczyło sto tysięcy?
Tak, sto tysięcy sześćset pięćdziesiąt siedem osób. Do, do tylu osób, do tylu Ukraińców w Polsce dotarła, dotarły te informacje. Jak zresztą możecie Państwo wejść na stronę na Facebooku mojej fundacji, Ośrodek Monitorowania Antypolonizmu, i tam zajrzeć w zakładkę reklamy. Tam te wszystkie reklamy są, się wyświetlają, pokazują, jakie mniej więcej są zasięgi. Ja tutaj mam zasięgi bardziej szczegółowe i możecie zajrzeć, czego te reklamy dotyczą. No to już w tej chwili te reklamy dotarły do stu tysięcy osób, a dotyczą właśnie tych postaci, które, no, które oni uważają za bohaterów. Bardzo wiele komentarzy, bo to jest, też się zastanawiałem, jak to będzie wyglądać, jaki będzie tego odbiór. Spodziewałem się, że ataki będą potężne ze strony Ukraińców, no bo w końcu nikt dotychczas w Polsce nie zrealizował takiego projektu. Bardzo wiele książek było wydanych o Wołyniu, bardzo wiele było publikacji I P N-u, bardzo wiele było dyskusji, debat, no ale te dyskusje, debaty toczyły się w języku polskim i nie były promowane na Ukrainie, tak żeby zwykli Ukraińcy mogli o nich poczytać i mogli cokolwiek się o nich dowiedzieć. Ten mój projekt, sądzę, że jest pierwszym projektem na taką skalę, z którego Ukraińcy będą mogli się właśnie czerpać wiedzę i e, dowiedzieć się więcej na temat tego, dlaczego domagamy się tych ekshumacji i dlaczego uważamy banderowców za ludobójców. E, więc moje założenie jest takie, żeby dotrzeć do miliona ludzi, którzy mieszkają tutaj w Polsce. Jeśli to mi się uda, no to będę mega zadowolony z tej akcji, bo no ja uważam, że takie, takie, takie działania powinny być podejmowane już od lat przez wszystkie kolejne polskie rządy, żeby tłumaczyć mieszkańcom Ukrainy, no, jakie mamy do nich pretensje. I ci ludzie, którzy na zachodzie mieszkają, którzy są, którzy jeszcze być może pamiętają tamte czasy, bądź którzy są bezpośrednimi potomkami Ukraińców, którzy dokonywali tych zbrodni, no to jasne, że wiemy, że oni, że oni to pamiętają. Ale ci, którzy mieszkają na wschodzie Ukrainy, no to bardzo często w ogóle tak naprawdę mogli o tym nie słyszeć. I kierujemy ten przekaz do jednych i drugich, że my pamiętamy. Polacy nie będą zdradzać, nie mogą zdradzać rodaków, którzy zostali zamordowani w sposób najbardziej bestialski i często najbardziej okrutny. Tylko tutaj ja na swoich kanałach, w swoim przekazie, w swojej fundacji nie mówię tylko i wyłącznie o zbrodniach ukraińskich na Polakach. Równie wiele poświęcam się tematyce zbrodni rosyjskich, zbrodni niemieckich, a nawet zbrodni żydowskich na Polakach, bo ta, do takich również dochodziło i o tym każdy powinien pamiętać. I nie mowa tu, nie mówi, nie mówimy tu tylko o zbrodniach sądowych, których dokonali Żydzi na Polakach po czterdziestym piątym roku, między innymi na generale Auguście Fieldorfie Nilu. Więc każdy, każda zbrodnia, która została popełniona na naszym narodzie, powinna, powinna być po prostu pamiętana i powinniśmy pamiętać o tych ludziach, którzy zginęli, zginęli, zginęli tylko i wyłącznie za to, że byli Polakami. I tutaj nie mowa o żołnierzach, a mowa o ludności cywilnej, całkowitej bardzo często, całkowicie właściwie bardzo często bezbronnej. Tak już na koniec, jutro w Szczecinie bardzo ważne wydarzenie. Udało się doprowadzić w końcu, bo zbierałem pod tym podpisy, wiele jako też jako Koliber, jako, jako Suwerenna Solidarna Polska działaliśmy, żeby usunąć jeden przynajmniej z tych, które jeszcze są pomników sowieckich w Szczecinie i jutro, jutro ten pomnik będzie usuwany. Mam nadzieję, że od razu zostanie wyburzony. A jeśli chodzi o zbrodnie niemieckie, no to planujemy dużą również akcję na pierwszego września. Taką akcję, która również będzie akcją informującą Niemców o tym, że ich przodkowie po prostu są, byli ludobójcami, mordowali masowo Polaków, dopuścili się zbrodni masowego ludobójstwa Polaków tylko i wyłącznie za to, że byli Polakami. I właśnie dzisiaj jako fundacja, na adres fundacji dostałem informację z prokuratury I P N owskiej, że jestem wezwany jako świadek w sprawie zgłoszenia, e, no moim zdaniem przestępstwa, które, które popełnił jeden z działaczy Lewicy, gdzie wysyłaliśmy zawiadomienie, e, gdzie umniejszył tak naprawdę niemieckim, naszym zdaniem, zbrodniom na Polakach, no tak naprawdę umniejszając te zbrodnie w stosunku do e, narodu żydowskiego. No, nie będziemy akceptować czegoś takiego, że ktokolwiek będzie, będzie tutaj mówić na przykład, że w Polsce budowano obozy koncentracyjne, dlatego że tutaj był największy przed wojną antysemityzm. To są słowa posła tutaj z mojego okręgu Artura Łąckiego. Niestety on nie został za to skazany. No też my możemy pisać zawiadomienia do prokuratury, do organów ścigania, a niestety sądy wymierzają swoje wyroki. Tych zawiadomień my pisaliśmy dziesiątki, szczególnie w okresie, kiedy, kiedy celebryci, kiedy opozycja znieważała polskich żołnierzy, polskich strażników granicznych. Niewiele niestety tych, tych naszych zawiadomień w sądzie przerodziło się w to, że ktoś został skazany. Najlepszym przykładem jest pani Kurdej Szatan, gdzie no cała Polska widziała, że bluzgała polskich żołnierzy, no a chodzi wolno. I występuje jako celebrytka, jako autorytet. Prawdopodobnie zaraz będzie znowu na Woodstocku, na jakimś kampusie Polska, na tego typu lewackich imprezach. Pozdrawiam szanownych Państwa, dziękuję za oglądanie, wszystkiego dobrego.